Adam Bysiek, dzień dobry, to jest Rozmowa Dnia, druga już dziś na naszej antenie. To wydanie specjalne, bo o specjalnym temacie dziś będzie mowa. Pamiętacie pewnie Państwo, dokładnie 2 dni temu Państwa i moim gościem w tym samym programie, o dziwo, był prokurator, który podpisał się pod postanowieniem o przeszukaniu prokurator pokoju pani prokurator Ewy Wrzosek i zabezpieczeniu, jak sam powiedział, dwóch komputerów i nośnika danych. Na moje pytanie o to, jaka była podstawa prawna jego działań, trzykrotnie powiedział, że tej podstawy nie poda, bo właściwie jej nie zna. I to mamy nagrane i dziś Państwu te fragmenty na pewno przytoczymy. Mówiłem też, że Państwa i moją gościnią wczoraj, ale jednak dziś będzie pani prokurator represjonowana przez reżim, nie ma co ukrywać, podpisuje się pod tymi słowami oburącz władzy i pana ministra Ziobro, któremu nie na rękę to, że pani Wrzosek zajęła się między innymi wyborami kopertowymi, to od tego momentu zaczęły się jej szykany. Na początku delegacja, później Pegasus, a dzisiaj przeszukanie jej pokoju w sposób całkowicie nielegalny, o czym zresztą mówili sędziowie Iustitii na naszej antenie wczoraj, dziś i przedwczoraj, oceniając tą czynność, o ile tak można to nazwać. Dziś Państwa i moim gościem na naszej antenie jest pani prokurator Ewa Wrzosek. Ale zanim rozpoczniemy rozmowę, mam dla Państwa obiecany fragment. To pan prokurator Prokuratury Regionalnej w Szczecinie, który twierdzi, że podstawy prawnej nie zna, nie poda jej, bo jej nie zna. A co powiedział? Sprawdźmy już teraz. Panie prokuratorze, czy państwo zbadali ten wątek, iż być może, a na to wskazuje badanie Citizen Lab w Kanadzie, telefon pani Wrzosek mógł być podsłuchiwany. W takim razie, czy dowody uzyskane nielegalnie, a nielegalnym jest podsłuchiwanie Pegasusem, mogą być wykorzystywane przeciwko komukolwiek toczącemu się postępowaniu w prokuraturze, a później przed sądem?
Panie redaktorze, wszystkie dowody, które zostały zebrane w tej sprawie i które zostały przedstawione Sądowi Najwyższemu, są dowodami zebranymi w sposób legalny, zgodnie z przepisami kodeksu postępowania karnego. Żaden prokurator nie ryzykowałby tego, że Sąd Najwyższy zakwestionuje sposób uzyskania jakiegokolwiek dowodu w sprawie, a zwłaszcza w sprawie, w której prokurator domaga się uchylenia immunitetu.
Panie prokurator, zanim zaczniemy od tego, do czego doszło, jak chodzi o przeszukanie. Pamiętam, moim gościem był 2 lata temu, na kilka dni po tym, gdy odsunięto go do orzekania, sędzia Igor Tuleja. I zapytałem go wtedy o to, jaki moment w jego życiu zadecydował o tym, że chciał być sędzią. Jaki był pani moment w życiu, kiedy pani chciała być prokuratorem i czy wtedy pani się spodziewała, że kiedyś będziemy w tym miejscu rozmawiali o tym, że można nielegalnie przeszukać pani pokój pod pani nieobecność?
Ja przyznam szczerze, nie mam jakiegoś takiego bardzo wzniosłego uzasadnienia, dlaczego chciałam zostać prokuratorem. No niestety oglądam filmy kryminalne, czytałam kryminały, więc gdzieś tam kiedyś w młodości, w zasadzie jeszcze w późnym dzieciństwie, postanowiłam po prostu stanąć po tej dobrej stronie mocy. Najpierw chciałam być policjantką, później doszłam do wniosku, że no oczywiście dojrzewamy, uczymy się, że będę prokuratorem. Czyli nie mam jakiegoś takiego bardzo mocnego przekazu, żeby Państwu przekazać, dlaczego postanowiłam być prokuratorem. Po prostu postanowiłam być po tej dobrej stronie mocy. Natomiast nigdy, ale to przenigdy nie przyszło mi do głowy, że decydując się na pracę w prokuraturze, dożyję i doczekam zarówno zawodowo, jak i osobiście takich czasów, z jakimi mamy do czynienia od roku 2015. Tego, jak bardzo można zrujnować tą instytucję, jak można zdemoralizować prokuratorów tam pracujących i jak bardzo ci, którzy jeszcze opowiadają się za praworządnością i walczą o niezależność prokuratury, są represjonowani.
Pani prokurator, pani egzekwowała prawo, pani stawiała zarzuty przestępcom, doprowadziła pani do tego, że mnóstwo osób, które powinny być w więzieniu, tam trafiały. A dzisiaj walczy się z panią za to, że pani jako prokurator w oparciu o przepisy obowiązującego prawa walczy o praworządność w Polsce.
I to jest właśnie absurd, bo to jest sytuacja, w której zarówno prokuratorzy, jak i sędziowie, jak i bywa też policjanci, którzy chcą wykonywać swoją pracę w sposób rzetelny, na podstawie przepisów prawa, na podstawie wszystkich dotychczasowych umiejętności i kompetencji, jakie nabrali przez wiele, wiele lat ciężkiej pracy, nagle się okazuje, że to wszystko nie ma znaczenia, bo liczy się jakby oczekiwanie przełożonych, a już broń Boże, jeśli się wystąpi przeciwko temu oczekiwaniu. Więc to jest sytuacja tego rodzaju, że teraz prawnicy znają prawo, natomiast nikt nie jest w stanie powiedzieć, jak w konkretnej sytuacji, gdzie jeszcze parę lat temu było to przewidywalne i można było pójść czy pewną metodyką postępowania, czy opierając się wyłącznie na treści przepisów prawa, można było w mniej lub bardziej prawdopodobny sposób powiedzieć, co się zadzieje w przyszłości. Natomiast teraz, proszę Państwa, takiej zasady nie ma. Ja jadąc tutaj do Państwa zastanawiałam się, czy tak naprawdę niedługo wyroki nie będą zapadać na zasadzie robimy sądy, kto jest winien, kto jest niewinien, ewentualnie czego oczekuje od nas minister Ziobro, czego nie oczekuje. I to są przerażające czasy, bo owszem, dotyka to dzisiaj mnie, wcześniej dotknęło sędziego Tuleję, ale tak naprawdę każdy z nas może stanąć przed taką perspektywą.
A czy pani łączy fakt, że sędzia Tuleja po 742 dniach wraca do orzekania, a dzień później ktoś przeszukuje pani pokój i sprawia, że jest pani zawieszona na pół roku?
Znaczy ja myślę, że tutaj nie ma przypadków. Nie ma przypadków, że chodzi o moją osobę, nie ma przypadku, że po drugiej stronie jest prezydent Warszawy, nie ma przypadku, że dzieje się to teraz. Ja myślę, że tym, co pan Ziobro uczynił w przeciągu tych ostatnich 7 dni, bo polecenie było wykonywane przez prokuratorów prokuratury regionalnej w Szczecinie, natomiast nikt nie ma chyba żadnych wątpliwości, że dzieje się to na polecenie prokuratury krajowej, czyli prokuratora Ziobry.
Jest to sytuacja tego rodzaju, gdzie w mojej ocenie Zbigniew Ziobro ma świadomość, jak jego polityczna pozycja aktualnie jest słaba. I na moim klinicznym przykładzie postanowił pokazać zarówno swoim oponentom politycznym, jak i tym, z którymi jest w koalicji w rządzie, jakimi możliwościami dysponuje, jak może manipulować dowodami, jak może tworzyć dowody, gdy ich nie ma, jak może usuwać dowody, gdy one są. I chodzi o to, że jestem pewna, że tym zachowaniem po prostu chce wykazać swoją przydatność, a tylko od oczekiwań tych, do których to kieruje, zależy, czy użyje tych metod i tych możliwości, które ma przeciwko nim, czy dla nich. Więc to jest przerażająca sytuacja, bo ja już mówiłam publicznie, to już nie są standardy podobne do białoruskich, to są po prostu standardy białoruskie.
Mocne słowa pani prokurator, no ale chyba to obiektywny obraz tego, z czym mamy do czynienia, patrząc na pani karierę, na to, co panią spotykało z rąk, z ust, z działań ministra Ziobro, przypomnę państwu ministra sprawiedliwości, jednocześnie prokuratora generalnego, a także aktywnego posła partii Solidarna Polska, która wchodzi w sojusz Zjednoczonej, prawie już Zjednoczonej Prawicy. Pani prokurator, nie jestem prawnikiem, ale jeżeli ktoś pozyskuje nielegalnie nawet jakieś dowody, pani telefon był podsłuchiwany Pegasusem, narracja oparta przez pana ze Szczecina opiera się to, że te dowody są z pani telefonu, ale przecież dowód nielegalnie uzyskany chyba nie może być wykorzystany ani w śledztwie, ani w postępowaniu jakimkolwiek.
Ale to przyznam, że jest pan pierwszą osobą, od której słyszę, jeśli to jest dosłowny cytat, że te dowody są uzyskane z mojego telefonu, bo no ja nie słyszałam tego przekazu.
Tak, to padło na antenie.
Natomiast <clears throat> zmierzam do tego, w jaki sposób w takim razie uzyskano te dane z mojego telefonu. Bo ja już wielokrotnie zwracałam uwagę na fakt, że fakt włamania i ataku na mój telefon Pegasusem został obiektywnie potwierdzony. On został potwierdzony doniesieniami, tak, Citizen Lab po badaniach, ale wcześniej był to komunikat ze strony firmy Apple.
Citizen Lab Kanada.
Taki komunikat, który został do mnie skierowany i tak naprawdę zupełnym przypadkiem dowiedziałam się dzięki temu, że byłam inwigilowana Pegasusem. I teraz tak, z uwagi na możliwości techniczne tego oprogramowania, a więc to, jak agresywne jest to narzędzie, jak ono i w przestrzeni, bo nie ma tu ograniczonego okresu dostępu do danych, które ten program pobiera. Nie ma również zakresu ograniczonego zakresu przedmiotowego. Ten program może pobierać obrazy, wiadomości, może nagrywać, może utrwalać głos. Działa jak kamera, działa jak mikrofon. Z uwagi na możliwości techniczne tego oprogramowania on nie może być legalnie stosowany w Polsce, bo nie mamy podstaw prawnych do używania tego narzędzia.
Ale da się im też włożyć pewne treści do telefonu, który jest objęty tym podsłuchem.
I to są tego rodzaju sytuacje, kiedy można usuwać jakieś treści, które w telefonie były, można nanosić nowe, można dowolnie łączyć informacje, które tam są zawarte. Tutaj najlepszym przykładem, ja się odwołam do tej sytuacji, no, która już, o której wcześniej wiedzieliśmy, były to SMS-y publikowane z telefonu pana senatora Brejzy.
Ale do czego zmierzam? Więc używanie tego narzędzia jest nielegalne. Czy funkcjonariusze służb, czy za zgodą prokuratora generalnego to narzędzie było stosowane wobec mnie, osoby, które wyraziły na to zgodę i które posługiwały się Pegasusem, wiedzą, że złamały prawo. To jest jedna strona tego medalu. Druga to tak to, co powiedzieliśmy, czyli generalnie wiarygodność pozyskanych w ten sposób danych jest praktycznie zerowa, bo tutaj możemy wytworzyć tym programem każdy dowolny dowód, jaki tylko chcemy. Natomiast jeżeli jest tak, jak pan mówi, czyli prokurator regionalny stwierdził, że te treści zostały pozyskane z mojego telefonu, to ja jako prokurator, mając doświadczenie w prowadzeniu tego rodzaju spraw, wnioskuję o tym, że w aktach postępowania, które prowadzi prokuratura regionalna, z pewnością jest zarządzona kontrola operacyjna za jakiś tam okres. To wszystko zależy od akt sprawy. Ja nie mam ciągle dostępu i nie mam żadnej oficjalnej informacji o tym prowadzonym postępowaniu.
Mimo że jest pani stroną w tej sprawie.
Tak naprawdę prokuratura regionalna w Szczecinie opublikowała komunikat prasowy i to jest jedyna informacja, podobnie jak państwo, ja również i moi obrońcy dysponujemy tylko tą jedyną informacją.
Jest też jedna, powiem pani najświeższa. Pan prokurator, rzecznik tej prokuratury regionalnej w Szczecinie stwierdził, że w odrębnym śledztwie badany jest wątek tego, czy pani telefon faktycznie był podsłuchiwany Pegasusem. To najnowsza informacja.
To znaczy, jeżeli pan prokurator ma na myśli to samo postępowanie, które ja w Szczecinie, a to w takim razie no, o tym postępowaniu nie wiem, a to o tym postępowaniu nic nie wiem.
Ono jest w Szczecinie. Tak. I pan że to potwierdził.
Natomiast jeżeli jest to tego rodzaju sytuacja, to jako osoba pokrzywdzona powinna być powiadomiona, bo jedynym śledztwem, w którym wątek inwigilacji Pegasusem i włamania na mój telefon przy udziale Pegasusa jest prowadzone, to jest śledztwo Prokuratury Okręgowej w Warszawie. I w tym postępowaniu no, wymuszonym niejako przeze mnie i przez sąd, bo to sąd dopiero nakazał prokuraturze prowadzenie tego śledztwa, byłam przesłuchiwana już trzykrotnie, dowodowo to postępowanie w żaden sposób nie posuwa się do przodu, bo aktualnie jak zawnioskowałam o powołanie w charakterze biegłych Citizen Lab, ekspertów Citizen Lab, nie mam odpowiedzi na ten swój wniosek dowodowy ze strony prokuratora prowadzącego, ale to jakby kwestia poboczna, więc to, o czym pan mi mówi, to jest kwestia świeża i tak jak mówię, ponieważ chodzi tu jednak o moje prawa jako osoby pokrzywdzonej, o wszczęciu takiego śledztwa powinna być bezwzględnie powiadomiona.
Jako człowieka, znaczy pani...
Znaczy ja już nawet abstrahuję od tego, czy mnie traktuje jako człowieka, czy nie, bo czasami mam wrażenie, że zostałam zdehumanizowana przez Zbigniewa Ziobrę, ale i część społeczeństwa, telewizję rządową, hejterów i tak dalej, ale to jakby odsunę na razie od siebie.
I część społeczeństwa.
Natomiast przepisy postępowania karnego stanowią o tym, że pokrzywdzony bądź ujawniony pokrzywdzony, a jest to tego rodzaju sytuacja, bezwzględnie powinien być powiadomiony o prowadzeniu takiego śledztwa. Więc to, co pan prokurator regionalny przekazał, oznacza, że nie powiadomiono mnie o wszczęciu śledztwa, w którym jestem osobą pokrzywdzoną.
Czyli dokonano pewnego zaniechania, wykroczenia, przestępstwa, jak to określić w żargonie prawnym.
Panie redaktorze, ja bym chciała naprawdę wierzyć w to, że są to jakieś braki merytoryczne, czy jakieś braki w kompetencjach prokuratorów prowadzących to śledztwo.
No nie oszukujmy się, jakby to...
Natomiast To byłaby jakby najłagodniejsza interpretacja tej całej sytuacji dla tych prokuratorów, którzy tą sprawę prowadzą. Jeżeli prokuratorzy prokuratorzy Prokuratury Regionalnej w Szczecinie wykonują pod moją nieobecność takie czynności jak przeszukanie mojego gabinetu, jak odebranie rzeczy, jak niedoręczenie mi tej decyzji, do którą mogę zaskarżyć. I chcę Państwu powiedzieć, że ja takie zażalenie na przeszukanie i odebranie rzeczy złożyłam, aczkolwiek nie dysponuję decyzją, postanowieniem prokuratury regionalnej, na podstawie czego ta czynność została przeprowadzona. Zawnioskowałam o zabezpieczenie monitoringu z tego dnia, kiedy prokuratorzy prokuratury regionalnej byli w Warszawie i te czynności wykonywali. Natomiast ja z całą odpowiedzialnością powiem teraz, prokuratorzy, którzy prowadzą to postępowanie, dobrze wiedzą, że nie przekroczyłam uprawnień w rozumieniu kodeksu karnego, moich uprawnień jako prokuratora. I bez względu na ten hejt i na ten medialny lincz, to tego rodzaju zachowanie, nawet w tej postaci, w jakiej ono zostało opisane w komunikacie prokuratury regionalnej, nie jest przestępstwem. A konsekwencją tego jest to, że prokuratorzy, którzy dążą do uchylenia mi immunitetu, do przedstawienia mi zarzutów, do zrobienia ze mnie osoby oskarżonej, wiedzą, że przekraczają swoje obowiązki, wiedzą, że przekraczają swoje uprawnienia, a najlepszym jakby tutaj dowodem na to jest, że w którymś tam kolejnym zdaniu i kolejnym przestępstwie, które mi się zarzuca, jest prowadzenie zakazanej prawem działalności politycznej. Tak to wynika z komunikatu prokuratury regionalnej. I
A pani nie jest politykiem, pani tylko walczy o praworządność, czyli o coś, co należy nam wszystkim, społeczeństwu, pani.
panie redaktorze, ja nawet tutaj próbując obiektywnie podejść, tak, aczkolwiek emocji naprawdę trudno mi się pozbyć w tej sytuacji, bo żyję pod ogromnym napięciem przez ostatni czas. Ja chcę powiedzieć, że prokurator, owszem, nie może prowadzić działalności politycznej. I ja to wiem, wie to również pan prokurator regionalny, wie to również pan prokurator generalny Zbigniew Ziobro. Jego również ten zakaz dotyczy. Ale i tu odpowiedział pan sam na to pytanie, jak to działa w praktyce.
A jest politykiem, posłem.
Natomiast to, że ja jestem prokuratorem, nie oznacza, że jak każdy obywatel nie mam prawa posiadania poglądów politycznych. I teraz za fakt posiadania określonych poglądów politycznych, bo one, rozumiem, są jednoznaczne i ja się ich nie wypieram, czyni mi się zarzut popełnienia przestępstwa. Więc tak naprawdę chciałabym zapytać pana prokuratora regionalnego, z jakiego artykułu kodeksu karnego karane jest prowadzenie przez prokuratora działalności politycznej, nawet ujmując rozszerzająco to, co mi się przypisuje.
No ma z tym problem, bo jak nie podstawy prawnej wskazać, jak chodzi o pani przeszukanie, no to chyba raczej może być też problemy z tą podstawą prawną.
Znaczy to jest niestety znak czasów, czyli w zasadzie znak ostatnich 7 lat, o 7 lat funkcjonowania prokuratury pod kierownictwem Zbigniewa Ziobro. Osoby, które posiadają kwalifikacje, które posiadają kompetencje, które znają się po prostu na przepisach, To kryterium nie jest kryterium awansu. Kryterium awansu jest wykonywanie poleceń przełożonych, bezrefleksyjność, niezastanawianie się, czy swoim zachowaniem przekracza się uprawnienia, czy też nie. Ja może tutaj taką dygresję poczynię. Czy ktokolwiek zastanawiał się nad odpowiedzialnością karną, nie mówię o odpowiedzialności dyscyplinarnej, karną prokuratora, który umorzył śledztwo w sprawie tych wyborów kopertowych, od których pan dzisiaj zaczął, w której ja wszczęłam postępowanie. To są decyzje procesowe, do których ja jako prokurator związana przepisami prawa nie tylko mam uprawnienie, ale i obowiązek, czyli o ile ja mogłam wszcząć to postępowanie i je przeprowadzić, to wcale nie oznacza, że komukolwiek zostałyby postawione zarzuty, czy skierowane akt oskarżenia, czy następnie uzyskany wyrok skazujący, ale tym zajmuje się prokurator. Sprawdza, czy zostało popełnione przestępstwo. I teraz prokuratorka, która po mnie to śledztwo umorzyła po 3 godzinach na tym samym materiale dowodowym, też miała prawo do podjęcia takiej decyzji, bo tak jak mówię, tylko przepisy dają prokuratorowi takie prawo, natomiast decyzja zawsze musi być podjęta na określonym materiale dowodowym, więc jeżeli ona robi to samo, co ja jako prokurator uczyniłam, uznając, że należy sprawdzić pewną sytuację, ona bez sprawdzenia tej sytuacji umarza postępowanie, uznając, że w ogóle nie mówimy o żadnym przestępstwie, po 3 godzinach, a następnie ja mam postępowanie prowadzone aktualnie przez Wydział Spraw Wewnętrznych Prokuratury Krajowej za wszczęcie tej decyzji, za wszczęcie śledztwa w tej sprawie, a pani prokurator, która to postępowanie umorzyła, awansowała, ma tytuł prokuratora okręgowego, być może korzysta z różnego rodzaju innych przywilejów, o których ja jeszcze nie wiem, no to chyba mamy jakiś absurd.
Po 3 godzinach.
Ja już nawet cynicznie powiem, dobrze, traktujcie nas tak samo. W takim razie moje pytanie brzmi, co ja zrobiłam źle, stosując się do przepisów kodeksu, a co zrobiła dobrze pani prokurator, czy też źle, stosując się do przepisów tego samego kodeksu. Znaczy, proszę państwa, dobrnęliśmy do takiego czasu, że przepisy po prostu przestały mieć jakiekolwiek znaczenie. Przestały mieć znaczenie.
Dla sądów, prokuratorów, dla polityków?
To znaczy, może nie w tym sensie. Ja do tej pory jakby czuję taki wewnętrzny opór przed tym, znaczy przed tym, co zrobiono z prokuraturą, ale w tym sensie, że odmówiono chociażby na przykład takim komunikatom prasowym prokuratury przymiotu wiarygodności. Ja czytając czasami komunikaty czy CBA, czy prokuratury jakiejkolwiek, na przykład, że zatrzymano jakiegoś sprawcę przestępstwa, że zabezpieczono jakieś mienie, że nie wiem, pokrzywdzonym udzielono pomocy w ten czy inny sposób, chciałabym być dumna z tej firmy, w której pracuję. Natomiast teraz, czytając taki komunikat, szukam drugiego dna. Szukam drugiego dna po prostu. Na zasadzie, jak zatrzymano, to kogo i w jakim celu. I czy na pewno to jest zatrzymanie z powodów czysto kryminalnych, czy zaraz nie pojawi się komunikat taki jak w mojej sprawie, bo ktoś to będzie chciał wykorzystać politycznie, jak Zbigniew Ziobro. Więc dożyliśmy naprawdę strasznych czasów.
Czy pani dzisiaj realnie obawia się czegoś, kogoś? Mam na myśli, tam z tyłu jest pani telefon, może jesteśmy dzisiaj na dwóch antenach, rządowej, Pegasusowej i naszej.
Ale ja tego nie wykluczam. Ja tego nie wykluczam, natomiast ja cały czas powtarzam, ja nie mam nic do ukrycia, co wcale nie jest równoznaczne z tym, że chcę, aby moja prywatność na paskach w TVP Info była prezentowana publicznie.
A jest cały czas.
A jest cały czas. Więc <clears throat> tak jak mówię, ja się niczego nie obawiam, bo wiem, że przestępstwa nie popełniłam. Wiem, że czas jest taki, że tak naprawdę ta sprawa czy szereg innych spraw nie doczeka się rzetelnego wyjaśnienia.
A czy doczekamy się skazania tych, którzy dzisiaj łamią prawo, między innymi pogwałcając to prawo, szykanując panią, atakując opozycję, wykorzystując prokuraturę jako narzędzie polityczne? No to są ciężkie przestępstwa, bo one godzą w żywotny interes społeczny.
Ja jestem zdeterminowana w tym zakresie. To znaczy nawet jeżeli udałoby się prokuratorowi Ziobrze doprowadzić do usunięcia mnie z prokuratury, nie pozbawi mnie w ten sposób praw obywatelskich. I przyznam szczerze, że to ostatnie uderzenie w moją osobę to jest konsekwencja szeregu działań, których doświadczam od roku 2016.
Pani spodziewała się tego uderzenia? Było gdzieś z tyłu głowy taka myśl, że...
Przyznam szczerze, że no nie liczyłam na jakąś wyrozumiałość ze strony pana Ziobry, natomiast nie przypuszczałam, że przekroczy wszelkie granice, bo to już nie chodzi o przekroczenie granic prawnych, bo to jest uderzenie we mnie, to jest uderzenie w mój wizerunek, to jest uderzenie w moją rodzinę, bo dokładnie mniej więcej rok temu, mamy grudzień, a w styczniu 2021 roku zostałam karnie wydelegowana na 6 miesięcy do Śremu.
Ale moralnych, etycznych też.
I to wtedy stanowiło taki, bym powiedziała, szok na zasadzie, do czego prokurator generalny jest w stanie się posunąć. Ta decyzja również wówczas nie była uzasadniona prawnie, od tamtej decyzji nie mogłam się odwołać, mogłam tylko wykonać polecenie. Natomiast to, co zrobił teraz pan Zbigniew Ziobro, po mojej stronie rodzi już taką czysto ludzką determinację. A posiadam niestety, panie Zbigniewie, troszkę więcej kwalifikacji prokuratorskich niż pan i osoby, które panu doradzają, i zamierzam wykorzystać wszystkie swoje umiejętności i całą swoją wiedzę prokuratorską. I naprawdę bardzo mi przykro, jeżeli niektórzy z państwa poczują się zawiedzeni tym, że nie zachowuję dystansu w tej sprawie, ale proszę jakby również postarać się mnie zrozumieć. To już nie naruszono tylko mojej pozycji zawodowej, tu naruszono po prostu moje życie osobiste, moje życie rodzinne, zaatakowano moich bliskich i to w tak bezpardonowy sposób, że ja naprawdę nie czuję się zobowiązana do gry fair.
Mocne słowa pani prokurator. Wierzę, że pani działania przyniosą oczekiwany rezultat, ale też wierzę, że dalej pani będzie prokuratorem tak dobrym, jakim jest pani nim dziś i tego należy życzyć chyba i pani rodzinie spokoju, a społeczeństwu tego, by dalej pani mogła swoje obowiązki wykonywać. Chciałem spytać o ten dzień, kiedy do tego ataku doszło, kiedy Zbigniew Ziobro przypuścił atak na panią. Mówię o dniu, kiedy wysłano panią w zastępstwo na wokandę całodniową, podczas gdy prokurator, który miał wtedy tam się stawić, właściwie nic nie robił. Chodziło o to, by pani nie było w chwili, kiedy panowie ze Szczecina przyjdą i kolbą w nocą, takie powiedzenie, przyjdą nocą i kolbami w drzwi załomocą. I załomotali.
Nie porównujmy aż tak, bo to nie jest tego rodzaju sytuacja.
Ale jak to było? Pani się dowiedziała kiedy? Na tej wokandzie to pani SMS-a? Telefon zadzwonił?
Ja tak naprawdę dowiedziałam się o tym, że przeszukanie miało miejsce dopiero następnego dnia, jak przyszłam do pracy. Kiedy się dowiedziałam, że miało miejsce zabranie moich komputerów, że miało miejsce, i teraz podkreślę jeszcze raz, panie prokuratorze regionalny, to nie było odebranie rzeczy, to było przeszukanie. W innym wypadku nie było możliwości ujawnienia, znalezienia pendrive'u służbowego. Ja nie mówię o komputerach. Komputery stały na biurku, trudno było je przeoczyć. Natomiast pendrive, ja przyznam szczerze, że gdyby ktoś mnie zapytał, gdzie posiadam pendrive'a służbowego, z którego ostatni raz korzystałam, będąc na delegacji w Śremie, miałabym poważne wątpliwości, żeby bez zastanowienia wskazać, gdzie on jest. Natomiast jeżeli w tym celu przeszukuje się biurko, przeszukuje się szafy i mam nadzieję, że monitoring, który mam nadzieję zostanie zabezpieczony na mój wniosek, wskaże, ile czasu państwo przebywali w tym pokoju, ile osób tam wchodziło i wychodziło, kto w tych czynnościach uczestniczył. To są takie szczegóły, na podstawie których naprawdę nie da się zaprzeczyć, na podstawie logicznego rozumowania, że tam miało miejsce przeszukanie, bez względu na to, jak bardzo prokuratorzy z prokuratury regionalnej tej czynności zaprzeczają. Ale ja chcę państwu zwrócić uwagę, że no, pewne rzeczy jakby przychodzą do mnie troszkę z opóźnieniem, z uwagi na to, że mówię, sprawa dotyczy mnie osobiście i tutaj emocje w pierwszym momencie górują nad rozumem, ale to jest zupełnie, ja rozumiem dlaczego, bo najpierw mnie to dziwiło, dlaczego prokuratorzy prokuratury regionalnej tak bardzo zaprzeczają, że miało miejsce przeszukanie. Ale to jest rzecz oczywista, aby przeszukać. Mówimy o biurze prokuratora i tu jest też takie pewne nieporozumienie. Biuro prokuratora, sprzęt służbowy, a więc prokurator, czyli osoba no, konkretna, fizyczna, czyli ja nie ma w tym zakresie żadnych uprawnień, ponieważ nie są to rzeczy do niej należące.
Tak, i to mówi też pan prokurator,
To nie jest ta sytuacja. To nie jest to sytuacja.
że wydaje organ uprawniony, który je posiada, jest faktycznym właścicielem, tak powiedział na naszej antenie.
Tak, ale oprócz praw właściciela mamy również prawa użytkownika. Ten sprzęt został mi powierzony do użytkowania. Ja tam stosowne podpisy złożyłam, na określonych warunkach jestem zobowiązana do korzystania z tego sprzętu i tak dalej, i tak dalej. Gdyby było tak, jak mówi pan prokurator regionalny, to ja chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. To jest sprzęt służbowy, tak? Rozumiem, że zabrano ten sprzęt po to, aby sprawdzić jego zawartość.
Tą zawartość można sprawdzić, klikając w Prokuraturze Krajowej na jeden guzik, aby uzyskać i pobrać tą zawartość serwerów. Więc nie było potrzeby zabezpieczania nawet, jeżeli mówimy już o takich technikaliach, fizycznie tego sprzętu, bo dane zawarte w komputerach, one są w czasie rzeczywistym archiwizowane na serwerach Prokuratury Krajowej. Więc tu nawet gdybym chciała się wykazać jakąś złą wolą, nie wiem, pousuwać pewne rzeczy, to one są na serwerach Prokuratury Krajowej, więc to była jedynie pokazówka.
To i tak dają się pobrać.
Natomiast pendrive, tak jak mówię, być może prokuratorzy z tamtejszej prokuratury założyli, że ja pewnych rzeczy dobrowolnie nie wydam. Chociażby właśnie tego pendrive'a, którego musieli znaleźć. I jakie to miałoby, jak wówczas mogłaby przebiegać ta czynność procesowa? Wezwano by mnie do dobrowolnego wydania rzeczy. Gdybym odmówiła, to w takim razie należałoby, bo są takie uprawnienia, można zastosować przymus wobec mnie.
Skuto by panią kajdanki, powrot na ziemię.
No i tu wchodzimy do delikatnych kwestii prawnych, a mianowicie prokurator ma immunitet.
Immunitet.
I dlatego, proszę Państwa, to przeszukanie było przeprowadzone pod moją nieobecność, ponieważ być może zakładano czarny scenariusz, że ja postawię tutaj jakiś opór. A ten opór po stronie prokuratorów tam tą czynność przeprowadzających, no skutkowałby tym, że nie mogliby nic więcej zrobić. A bez mojej obecności mogli zrobić wszystko. Więc dlatego prokuratora regionalna, dlatego pan prokurator regionalny, rzecznik prokuratora regionalnego tak bardzo zaprzecza, że miało miejsce przeszukanie, bo ci prokuratorzy wiedzą, powinni wiedzieć, bo tu wchodzimy znowu w tą delikatną kwestię, co robią umyślnie, a co robią po prostu z braku podstawowych umiejętności i kompetencji prokuratorskich.
Lub z politycznego nakazu, bo też tak może być.
Słucham?
Może z politycznego nakazu, politycznej woli.
Znaczy ja nie mam żadnej wątpliwości, dlatego mówię, że tutaj ja w żadnym aspekcie nie usprawiedliwiam zachowania prokuratorów prokuratury regionalnej, bo albo wiedzą, co robią, co już w ogóle nie mieści się, że tak powiem, w moim pojmowaniu służby prokuratorskiej, bo wiedzą, że robią źle, albo nie robią źle, bo gdyż nie wiedzą, nie znają, nie wiem, przepisów, sami są manipulowani. To jest moja dobra wola, którą wykazuję jakby opatrując ich zachowanie takim komentarzem, ale to też również świadczy o tym, że nie powinni tego robić, bo nie mają stosownych kompetencji, czyli nie dopełniają swoich obowiązków. Więc oni popełnili w mojej ocenie przestępstwo, ale czy ono ma formę przekroczenia uprawnień czy niedopełnienia obowiązków, to przyznam szczerze, to jest kwestia wtórna. Natomiast tu nic nie dzieje się bez przyczyny i dlatego, tak jak powiedziałam, w dniu dzisiejszym złożyłam zażalenie do sądu na tą czynność przeszukania i zatrzymania rzeczy, bo to, że był to sprzęt prokuratury, nie ogranicza moich praw i takie są przepisy. To nie chodzi nawet o moją konkretną sytuację. Każda osoba w mojej sytuacji miałaby prawo do złożenia takiego zażalenia.
Mamy pani do 30 sekund. Na koniec moje ulubione pytanie. Czego pani życzyć?
A wytrwałości i determinacji.
Tą pani ma determinację. Powiedziała pani panu Zbigniewowi Ziobro, co go czeka.
Tak, to w zasadzie tyle mi wystarczy.
Represjonowana i szykanowana prokurator Ewa Wrzosek dziś gościnią Rozmowy Dnia na antenie News24. Stali widzowie Rozmowy Dnia, a także News24 wiedzą, że od 6 dni każde wydanie tego programu, przynajmniej tego, którego ja prowadzę, kończymy prostym hashtagiem Murem za Wrzosek. Ten hashtag pojawia się także pod każdym z naszych postów tej Rozmowy Dnia i wszystkich innych od 6 dni na naszym Facebooku, Twitterze, Instagramie i TikToku. Tam więcej informacji do skrótów z tej rozmowy. Dodam też, że hashtag Murem za Wrzosek to nie jest tylko hashtag murem za panią prokurator, ale murem za praworządnością, dostępem do niezależnego sądownictwa i opowiedzeniem się po chyba lepszej stronie mocy niż ta, którą próbuje przeforsować Zbigniew Ziobro, nakazując politycznie wykonywanie tych czy innych czynności, które są na bakier z przepisami obowiązującego prawa. Adam Bysiek, dziękuję pięknie. Pani również panu dziękuję za obecność i do zobaczenia już jutro o podobnej porze, oczywiście tylko na antenie News24.
Dziękuję bardzo.